No właśnie jest tak fajnie, że akurat teraz na statku, na którym pracuję, mamy taki fajny projekcik, gdzie e, koło komina, że tak powiem, tworzymy sobie fajne boisko, ale takie to będzie gdzieś miało z piętnaście metrów na dziesięć. Na wysokość siatka będzie szła gdzieś na dziesięć, no może nie dziesięć, przesadziłem, tak sześciometrowa będzie na słupach, wszystko ogrodzone dookoła. Przede wszystkim Filipińczycy, oni uwielbiają grać w kosza, oni nie tak jak piłka nożna u nas, to oni pierwsze co to koszykówka, chłopaki mają tam może metr trzydzieści wzrostu, w wieku trzydziestu lat wyglądają na czternaście tak naprawdę, ciągle w kosza by chcieli grać, więc moje poparcie mają ogromne, jakieś tam play-offy śledzimy w N B A i super, to jest ekstra sprawa. No tak, tak, to zdecydowanie, ale oni crossovery świetne mają, ruchy mają, no przede wszystkim człowiek, którego z ulicy od nas można wziąć, w ogóle się nie potrafi ruszać, tam jest niesamowite, te flow mają. I zabawę całą z gry, wszystkich biorą tam po dziesięciu, wołają czy po iluś i tak jak u nas się w piłę chodzi grać, to oni wszyscy w kosza i jeden cel. Super, to naprawdę super. Oj, oj, od drugiej klasy podstawówki. Ile lat się ma, jak się idzie do podstawówki? No to osiemnaście lat już. Wtedy jeszcze pływałem i tam pokładali we mnie grube nadzieje, jakieś mistrzostwa w pływaniu były, ale już do Wojciecha Chopka zacząłem chodzić na zajęcia na Słonecznym. No i tam generalnie szkoła ze Słonecznego cała. E, a organizacje, no bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Szkoda, że mało ludzi jak na razie jeszcze jest, bo jest, widzę, dużo rzeczy przygotowanych w koło. Chciałbym, żeby trochę więcej, no, Szczecinian przyszło i, i żeby jakoś tak poczuli ten klimat, no bo jak na razie to no, widzę, że dla nas jest zabawa, dla tych, którzy żyją koszykówką, a nie dla ludzi z miasta. Znakomicie prowadzona strona, no bo tak ja, ja interesuję się generalnie jakimiś projektami tego rodzaju, super prowadzona strona, super poparcie dla młodych, jestem naprawdę zafascynowany tym. Generalnie od strony technicznej bardzo fajnie to wygląda. E, fajnie, że ich popieracie, mam nadzieję, że za dziesięć lat będziemy mieli dobrze grających młodzików u nas w mieście.
I'm living here. Um, I'm a part of I S I C, International Students Traveling. Um, so, you know, uh, I came over here to, uh, I guess, teach little kids English and everything. So, uh, just volunteer work, volunteering. So that's what brought me here. Well, me and <clears throat> me and Michael Jordan, we're in the same fraternity. So it's like a group of men that come together. It's called Omega Psi Phi. So Michael Jordan is in my fraternity. Uh, it's also Shaquille O'Neal, Shaq. So, uh, yeah, I, I kinda do know him. <laughs> I don't play. I don't play basketball that much. Uh, I played basketball since I was a little kid, but just playing around. I play American football. So, um, you know, sometimes I play basketball, but I like playing American football more. So, yeah, it's pretty fun. Um, you know, not a lot of people play basketball that much, so it's good to have a little tournament with a group of people that are good at basketball. So, yeah, it's really good.
Chyba zdecydowanie w sposób wyważony, na pewno nie mogę nazwać się hejterem. E, powiem szczerze, tutaj jeżeli chodzi o Miami, e, można, co po niektóre osoby mogą nazywać mnie e, sezonowcem, bo rzeczywiście zacząłem im kibicować poniekąd od momentu, kiedy LeBron James przeszedł do Miami. Jestem pod wielkim wrażeniem jego talentu i tego, jak podchodzi do, do swojej pracy. Tak? Tutaj nie bazuje tylko na talencie, tylko po prostu ciężko pracuje w przerwach międzysezonowych, w trakcie sezonu i po prostu pokazuje, że jest rzeczywiście najlepszy, najlepszy na, na świecie. Poziom był moim zdaniem bardzo wysoki. Eee, chłopaki nie odpuszczali i po prostu rzeczywiście grali, grali na serio, nie bawili się koszykówką, ale właśnie dzięki temu ten mecz naprawdę przyjemnie się oglądało, mimo bardzo, bardzo dużej przewagi Pomorza. Tak naprawdę cały czas oglądałem ten mecz od początku do końca z dużą przyjemnością. Ciężko mi mówić, czy mamy łatwą grupę. Rzeczywiście wydaje mi się, że jesteśmy faworytami, natomiast nie można lekceważyć przeciwników. To jest jedna rzecz. A, ale widzę też, że w innych grupach y, te drużyny są bardzo mocne i myślę, że od fazy pucharowej zacznie się w naszym, w naszym przypadku prawdziwe granie. Jestem dobrej myśli. Widzę to ogólnie rzecz biorąc bardzo pozytywnie, nie mógłbym inaczej, ponieważ nie patrzę tylko na to, co się dzieje w Szczecinie, a na to, co się dzieje w Polsce, a nawet przeglądałem zagraniczne, zagraniczne strony i obserwowałem, jak to, jak wyglądały te turnieje w Miami w zeszłym roku, bo też z tego, co kojarzę, turniej finałowy był w Miami. Naprawdę organizacyjnie to wygląda coraz lepiej. Myślę, że po prostu jest świetlana przyszłość przed tym. Przez to, że pewne rzeczy się tutaj systematyzują, rzeczywiście mamy szansę, żeby w najbliższym czasie wprowadzić tę dyscyplinę trzy na trzy na Igrzyska Olimpijskie. Wszystko stoi otworem, moim zdaniem. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego, od lutego, mecz San Antonio-Orlando, kiedy to akurat San Antonio ten mecz przegrało, ale od tego momentu zacząłem kibicować San Antonio i zdecydowanie sercem za nimi, Go Spurs i Tim Duncan, piąte mistrzostwo.
Rywalizację lubię od dziecka. Y, Od dziecka y, zawsze musiałam rywalizować z chłopakami. Y, Tak, chyba to lubię. Chyba to lubię, można się przy nich y, dużo nauczyć. Później jak y, gram z dziewczynami, y, to jest też czasami dużo łatwiej. Nie, mam jednego brata, ale on ma dużo kolegów. <laughs> Y, My tutaj przyjechaliśmy, żeby sobie pograć, żeby się trochę pobawić. Wiadomo, że są zespoły tutaj, które przyjeżdżają po mistrzostwo, żeby grać dalej, y, którzy mają po dwa metry każdy w zespole, więc y, my w sumie wiele zdziałać nie możemy pod koszami. Y, Bawimy się po prostu koszykówką. Y, Warto trenować koszykówkę, y, ponieważ koszykówka kształtuje charakter. Y, To przede wszystkim można się wiele nauczyć. Y, Jeżeli ktoś y, jest bardzo agresywny, ma bardzo dużo energii, może tą energię właśnie spożytkować y, na treningach koszykówki.
Mam na imię Nikodem. Ja Eryk. A ja Konrad. No jest, są mecze starszych z Bombardierami.
Jest fajna impreza.
No staram się jeździć na streetballe. Mamy e, drużynę taką, która też e, chętnie jeździ, to znaczy Michał Dudzik i Wojtek Góralski. Dwa lata temu myślę, że pechowo przegraliśmy medal właśnie Mistrzostw Polski trzy na trzy w ostatnich sekundach i mamy nadzieję, że w tym roku będziemy walczyć o medal główny już całej imprezy. Ja, ja, jak się uda, oczywiście. Na początku był to Michał Nadolski, potem e, był to pan Szewczyk, e, po panu Szewczyku przyszedł pan Kubicki, potem był pan Żukowski, e, a, obe, a obecnie z moim trenerem Grzegorz Szek w Poznaniu. E, no tak, no co mogę powiedzieć o Michale? Wychowaliśmy się na jednym osiedlu, e, chodziliśmy do podstawówki, gdzie koszykówka była codziennością, bo trenerami e, był i pan Czesław Daś, i pan Steciuk, dziewczyny trenował, więc ta koszykówka się przewijała non-stop w naszym życiu. E, I co mogę więcej powiedzieć? Michała, Michał mieszka dwa bloki obok mnie i kiedyś trochę inaczej wyglądało, że te kosze były non-stop zajęte, jak jeszcze były starsze roczniki, ale teraz trzymamy do tej pory ze sobą, razem chodzimy na imprezy, oglądamy różnego rodzaju mecze, wyjeżdżamy gdziekolwiek razem. I myślę, że to jest taka e, przyjaźń właśnie czysto koszykarska i nieraz się e, kończyło tak, że e, jeden na jeden do późnych godzin nocnych z Michałem graliśmy i na zmianę e, no nie, nie zawsze cenzuralne słowa padały w, e, naprzeciw, naprzeciw sobie, ale że jesteśmy, że dobrze się znamy, to nikt nikomu nie miał tego za złe. Na początku, pierwsze lata, jak ja dopiero y, zaczynałem grać w koszykówkę od trzeciej gimnazjum, no to na, Michał dominował nade mną y, i szybkością, i nawet siłą, chociaż że byłem wyższy. A potem było z lekką przewagą moją, a teraz to jest na zmianę po prostu y, wygrywanie tych pojedynków.
Imprezę oceniam bardzo pozytywnie. Po pierwsze, pogoda nam sprzyja, miejsce jest super, także tutaj dużo ludzi może, jak to się mówi, może się pojawić, prawda? Nawet ktoś, kto przechodzi. Jednak muzyka zawsze ściągnie i wiadomo, impreza masowa. Wczorajszy dzień nie mogłem być na wcześniejszych meczach, byłem tylko na meczu Szczecin-Pomorze Zachodnie. No to muszę przyznać, że naprawdę taki męski pojedynek. Myślałem, że to będzie raczej w formie widowiska, a to jednak było no taka typowa twarda koszykówka, prawda? Nikt nie chciał nikomu odpuszczać i, i skończyło się jak się skończyło. Nie będziemy mówić o wyniku teraz.
Nie, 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 nie. Marka trzeba zawsze brać z przymrużeniem oka. Wiadomo, to nasz typowy kawalarz, żartowniś i tak dalej. No, przyznam szczerze, gramy już ze sobą z dobre siedem lat, może osiem. No i tak zawsze wypada, że muszę z nim grać, bo <laughs> jako jedyny chcę się z nim bić, prawda, na tym boisku. No co zresztą tutaj łatwo zauważyć, jak Marek wszystkich, wszystkich uderza, jak to się mówi, łamie pod koszem, prawda. Przyjmijmy, że to jest oficjalna wersja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Niech ma tą przyjemność w telewizji, niech się pochwali znajomym, że w miarę mu idzie. Możemy tak się umówić. Tak, to było dwa lata temu. Pierwszy turniej graliśmy w Pile, eliminacyjny. W Pile wygraliśmy. Pojechaliśmy do Poznania. W Poznaniu wygraliśmy i właśnie awansowaliśmy do finału w Łodzi. No i tam pechowo przegraliśmy, bo reguły były trochę inne. Tam mogło dwóch zawodników kończyć mecz. Właśnie u przeciwników dwóch zawodników kończyło mecz i w ostatniej sekundzie nam trafili rzut na zwycięstwo. Taki, no rzut cud, prawda? Także no szkoda było, szkoda, no bo daleka podróż, wiadomo, do Łodzi, a wróciliśmy, wróciliśmy z niczym. Nie wiem, ciężko powiedzieć, teraz już wiadomo, praca, szkoła, już wiek nie pozwala, trochę zdrowie, ale tak może z trzydzieści, czterdzieści. No praktycznie jak były te turnieje jeszcze Run and Gun, to zawsze jeździliśmy nad morze. Jak byłem w Szwecji, zawsze też tam grałem, tam było dużo mniej. I na jednym takim bardzo fajnym turnieju w Kopenhadze zagrałem. To było pięć na pięciu się grało i graliśmy przeciwko zwycięzcom z Rucker Parku. Także szybką lekcję koszykówki dostaliśmy w Kopenhadze. Wtedy był ze mną Marcin Kowalski jeszcze tutaj i koledzy, którzy grali tam ze mną w Szwecji. No nie, no tutaj już moja waga. Ostatnio miałem operację nosa, także nie grałem cztery tygodnie. Bo jednak musiałem mieć, miałem problem z oddychaniem i tak dalej. Przybrałem, jak to się mówi, trochę na brzuszku. Także już więcej nie mogę, nie mogę, bo mi już chyba nogi nie wytrzymają. Ale siłownia regularna to, to jest cały czas, prawda? Trzy razy w tygodniu. No i jak można, to czasami staram się w koszykówkę jeszcze grać do tego.
No, wszystko zaczęło się w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Polsce był największy boom na koszykówkę. Wtedy panowała era Michaela Jordana, Chicago Bulls, wtedy nawet mecze były transmitowane w polskiej telewizji. Wtedy się zaraziłem koszykówką jako mały chłopak. I wtedy pojawiły się pierwsze karty, które można było dostać w kioskach. Kupowało się paczki, w których znajdowały się karty znanych zawodników, na przykład Michael Jordan właśnie. I od tego się zaczęło. I to trwało jakiś czas. Później N B A zanikło w Polsce i w ogóle zainteresowanie tym sportem. Kolekcja też zniknęła gdzieś w szafie, na dnie szafy leżała. Po latach, jakieś trzy lata temu, znalazłem tą kolekcję w szafie przy porządkach i ta pasja do mnie wróciła.
I zacząłem szukać na, w internecie ludzi o podobnych zainteresowaniach. Trafiłem na wspaniałe forum karty N B A kropka com kropka p l, gdzie spotkałem takich fanów N B A koszykówki jak ja, którzy pasjonują to samo hobby. I tak się zaczęło. Kupowanie pierwszych kart, yy, otwieranie paczek, boksów, wymiany z kolegami. I od tego się zaczęło i ciągle trwa. I grupa się powiększa coraz bardziej. Obecnie jest takich aktywnych kolekcjonerów około stu w Polsce. Po całej Polsce jesteśmy rozsiani. Co roku organizujemy dwa ogólnopolskie zloty, gdzie zjeżdżamy się z całej Polski i rozmawiamy o kartach. Yy, różne, snujemy plany na przyszłość, jeśli chodzi o nasze hobby. Chcemy to ro-, ro-, promować w różnych yy, środowiskach. Właśnie po to jest ta akcja dzisiejsza na tym turnieju, która jest świetną okazją, żeby zachęcić młodych ludzi do kolekcjonowania kart. Turniej jest fajnie zorganizowany, jest w świetnym miejscu, gdzie jest duży dostęp dla ludzi z zewnątrz, tak? Nie jest to zamknięta jakaś impreza. Fajnie, fajna organizacja, ludzie się dobrze bawią, widać. Nie ma jakichś incydentów nieładnych czy coś takiego. Więc jest bardzo fajnie, bardzo fajnie. Oby jak najwięcej takich imprez. E, karty znajdują się w paczkach. To jest kart, nie wiadomo co jest w takiej paczce, to jest losowo pakowane przez firmę. Takie paczki są umieszczone w boksie, w którym się znajduje konkretna liczba paczek, jest podana specyfikacja, że w danym boksie na przykład znajdują się dwa autografy, ale nie wiadomo oczywiście kogo. I w tym jest piękno tego hobby, że można kupić boks, który kosztuje około stu złotych, a trafić kartę Michaela Jordana, autograf, który jest warty trzy tysiące złotych. To jest piękno tego, tego hobby. Ale jeśli chce ktoś kupić samą taką kartę, no ceny Michaela Jordana są dosyć wysokie kart, więc to jest kwestia już tysięcy złotych. Ale w tym hobby nie chodzi o to, żeby mieć najdroższe karty, żeby się chwalić, że ona kosztowała mnie tyle i tyle pieniędzy, tylko każdy ma jakąś swoją pasję, każdy chce mieć kartę swojego ulubionego zawodnika lub e, kawałek jego koszulki, to jak przybliża nas do tego sportu, że tak powiem. Jeśli żona słucha tego wywiadu, to niedużo, ale nie no, ja nie wydaję dużo na karty, to jest średnio sto złotych maksymalnie miesięcznie. I wtedy w zależności kupię albo kilka lepszych kart autografami lub większą ilość tańszych, którą już mam, no to jest fajnie, bo przeważnie te karty no, cieszą, każda karta cieszy, no, nowa w kolekcji. A jeśli mam, to przeważnie albo wymieniam z innymi kolegami lub sprzedaję, żeby kupić następne. Eee, sporo, sporo, bo Michael Jordan miał umowę podpisaną z firmą, która produkowała karty i od lat dziewięćdziesiątych karty zostały produkowane, w latach dwutysięcznych powstawały pierwsze autografy, no i no można w setkach, nawet w tysiącach. Ale no niektóre karty Michaela Jordana są limitowane, czyli jest stworzona na przykład tylko jedna karta na świecie, które osiągają kosmiczne ceny. Potrafią kosztować nawet sto tysięcy dolarów. Jedna karta.
E, tu jest taka sporna sytuacja. LeBron James no, jest jednym z najlepszych zawodników, ale ma też dużo przeciwników. I tak samo Kobe, ale no, Michael Jordan, Kobe Bryant, LeBron James to są takie trzy największe nazwiska w kartach. Ich ceny są najdroższe, ale również za nimi jest no, ogólnie drużyna Heat, popularna ze względu na finał. Tak samo obecnie San Antonio Spurs. W Polsce góruje oczywiście Marcin Gortat i jest mnóstwo kolekcjonerów jego kart. I ceny też osiąga dosyć wysokie, wbrew pozorom. Średnio autograf Marcina Gortata zaczyna się od ceny jakieś dziewięćdziesiąt złotych, sto złotych w górę. To w zależności od serii karty, limitu karty. To jest już kwestia... Może kosztować więcej, to wszystko ustala rynek, tak? Ile jest to w stanie dać za taką kartę Marcina.
Szme, szmeru pewnie nie było, choć nie ukrywam, że ponieważ ja, ja się bawię w koszykówkę, to propagowałem tą ideę. E, I przechodząc po korytarzach patrzyłem z tu za dużym zainteresowaniem na to, jak tu się coś dzieje. Trzymałem torbę już jakby u siebie w pracy i czekałem na to, aż zabiorę torbę i udam się na boisko. Jest parę osób u nas w, w urzędzie, które, które w kosza grają, także jest, jest parę osób. Pewnie, pewnie też były zainteresowane. Zresztą mamy teraz takie plany, żeby zagrać w Mistrzostwach Polski Samorządowców, więc zobaczymy. Dobry bardzo pomysł. Znaczy ja, ja jestem całym sercem ze sportem, chociaż sportem się bezpośrednio nie zajmuję. Dla mnie pomysł trzydziestu obiektów jest jak najbardziej spoko. Zastanawiam się tylko, skąd weźmiesz trzydzieści obiektów, ile byś musiał mieć trzysta zespołów, żeby to obskoczyć. No kto wie, może jakiś turniej taki powinieneś zrobić. Mistrzostwa świata trzy na trzy, tam Maciej Szyszko, Championship. Jest jakiś pomysł. <laughs> Pomysł dobry, bardzo mi się podoba, pogoda jest też super. Ale to bardziej proponuję, żebyśmy to zrobili gdzieś tam w okolicach na przykład Wyspy Grodzkiej. Gdzieś, gdzie będzie woda, fajniejsza jeszcze sceneria. A widzisz.
Nazwa bierze się od serialu komediowego pochodzącego z Kanady i tylko dlatego, jest bardzo śmieszny serial i tylko dlatego tak wybraliśmy sobie taką nazwę. Tak, zna, znamy się z chłopakami z, z drużyn młodzieżowych i tak razem też graliśmy jeden sezon w Ekstraklasie. Jest to fajna forma spędzania wolnego czasu gdzieś tam po sezonie i, i staramy się jeździć na każdy turniej, który możemy. Nie patrzymy tutaj na to, jak, żeby walczyć awans do finału. Przyjechaliśmy spędzić miło czas i, i pograć, pobawić się koszykówką w wakacje. Czy pojedziemy na finały, nie wiemy, nawet jak walczymy awans, bo wtedy już to jest okres przygotowań do sezonów poszczególnych drużyn i nie wiemy, jak to się tam wszystko rozstrzygnie.
No zgadza się, no niestety koszykówka w Poznaniu upadła na najwyższym poziomie. Bardzo przykro nam z tego powodu wszystkim poznaniakom i kibicom, którzy chodzili na mecze, bo rozmawiałem z wieloma kibicami. No niestety mamy drużynę w pierwszej lidze, która głównie opiera się na studentach, Politechnikę Poznańską. No i ta koszykówka zanikła w tym momencie i nie wiemy, kiedy się odbuduje, kiedy znajdzie się sponsor. Wiadomo, że wszystko, że gra w najwyższej lidze rozgrywkowej jest uzależniona od finansów, a tych finansów na koszykówkę w tym momencie w Poznaniu nie ma.
Trener nas ustawił tak, żebyśmy grali właśnie ostro, ostro w obronie, w ataku przez wysokich i żeby jak największą różnicę punktów zrobić. Chyba chciał, chciał pokazać trenerowi Zbyszkowi Majcherkowi właśnie, że wygra z nim. Takie mecze mają swoje zawsze podteksty, no. Typu tego, że tam grali ligowcy, my jesteśmy amatorami, że tam na jakimś tam poziomie gramy i zawsze każdy chce się sprawdzić z lepszymi, z gorszymi. Oni chcą udowodnić, że, że są lepsi od nas, my chcemy im dorównać i tak dalej. I dlatego tak gramy. Znaczy wiemy, że mamy chyba najtrudniejszą grupę. Teraz zagraliśmy z młodymi z Goleniowa i bardzo ciężki mecz był, a jeszcze pozostało nam nasi koledzy z drużyny z ligi i plus jeszcze jakiś zawodowcy podobno z Poznania, tak? No to trafiliśmy na grupę śmierci, można powiedzieć. Nie wiem, czy to akurat mieliśmy taką rękę do losowania, czy jak. Ale trzeba grać po prostu i trzeba wyjść z grupy. No my potrafimy na przykład w wakacje to codziennie. Codziennie gramy. Naprawdę zaraziliśmy tym bardzo dużą ilość ludzi w Gryfinie i to już kiedyś graliśmy nawet tylko po sześć osiem osób całą drużyną, a teraz potrafi na boisko po dwadzieścia osób przyjść, jak za czasów, kiedy my zaczynaliśmy, to tak grali u nas w Gryfinie. No i no jest dobrze, cały czas. Mi się wydaje, że do końca życia będziemy grali. Kolana będziemy zawiązywać bandażami i jedziemy. Znaczy zawsze będzie Kobe Bryant i ja mam na, na, nadzieję, że on wróci i jeszcze coś pokaże. Ale nie ukrywam, że drugim zawodnikiem jest LeBron James. Mi się podoba najbardziej jego wszechstronność, jego przydatność do drużyny, nie tylko zdobywanie punktów, bo Kobe Bryant jednak zdobywa punkty, a LeBron James to jest no, to, co wnosi do drużyny, to mi się super bardzo podoba.
No chciałbym bym powiedzieć, że parę lat temu mu, mu właśnie zacząłem chodzić na, na Z S Radek, trochę się zainteresowałem. Było to po prostu to zamiłowanie jest to moje. Także, także
Tak się narodziła twoja pasja.
tak. No myślę, że po prostu yy, s, s, po prostu to nie, nie mieli dnia, mieli po prostu słabszy dzień i po prostu zdarza się to każdej drużynie.
Jesteśmy tutaj z Fundacją Małych Stópek. Można do nas dołączyć, wypełniając formularz na stronie w w w kropka dla życia info. Trzeba tam wpisać swój mail, swoje imię i od tego momentu ta osoba Wchodzi do nas do bractwa, może działać pro-life. Chcemy tutaj na tej imprezie łączyć ducha sportowej rywalizacji razem z ideą obrony życia. I zachęcamy do, do, do współpracy, do otwarcia się na wszelkie inicjatywy pro-life. Myślę, że bardzo pozytywnie. Dużo osób podchodzi do stoiska, bierze udział w konkursie, do wygrania są bardzo cenne nagrody. I też myślę, że wiele osób będzie w bractwie, przystąpi po tej imprezie do naszej idei, naszej inicjatywy. Bardzo ciekawe, bo z roku na rok jest nas coraz więcej. W tej chwili na Marszu dla Życia, ostatnim na Marszu dla Życia, było dwadzieścia tysięcy osób. I też przyjeżdżają osoby z całego kraju, też z Ukrainy, z Niemiec, z Rosji. Też utożsamiają się z tą ideą. Co ciekawe, myślę, że docieramy do ludzi, którzy chcą, chcą z nami rozmawiać, którzy chcą z nami współpracować, są za życiem, są otwarci na wszelkie inicjatywy. Przede wszystkim myślę, że to jest tak zwany marketing szemplany. Ktoś na przykład słyszy od sąsiada, że działamy, że jest fajna inicjatywa, fajni ludzie, przychodzi młodzież i później okazuje się, że nas, jest nas coraz więcej, jest coraz więcej ludzi. I na, na przykład, nie wiem, dzisiaj z nocy, z piątku na sobotę przyszło około pięćdziesięciu, pięćdziesięciu osób do pomocy właśnie w inicjatywach pro-life. W pakowaniu różnych materiałów reklamowych, też promowaniu nas. Była sesja zdjęciowa. Więc myślę, że młodzież, młodzież się chce angażować, też osoby starsze, osoby w rodzinach, osoby samotne.
Że lubię sport, e, trochę uprawiam, trochę lubię oglądać, e, ale również e, lubię pomagać ludziom, tak? Choćby z tej przyczyny, że pracuję w takim zawodzie, a nie innym, czyli udzielam pomocy ludziom potrzebującym, w straży takiej w pogotowiu. No, szkoła to jest też taka, powiedzmy, okazja, żeby wykształcić młode pokolenie i nauczyć ich czegoś potrzebnego. Najbardziej jest cieszącym faktem jest to, że nawet małe dzieci interesują się bardzo e, pomocą innym ludziom, nie tylko dorośli, tak? Ale dzieci też są zainteresowane, jak można pomóc i staramy się im przekazać jakąś wiedzę na ten temat, na tyle, ile są w stanie to zrobić. Że zainteresowanie jest duże i, i dorosłych, i dzieci, i tych najmniejszych. Dokładnych danych, jeżeli chodzi o liczbę słuchaczy, nie znam, ale wiem, że mamy bardzo dobre osiągi, jeżeli chodzi o zdawalność naszych e, uczniów. Jest to e, szkoła policealna mieszcząca się w Stargardzie Szczecińskim. Mamy mnóstwo różnych kierunków e, medycznych i społecznych. E, prócz tego, że mamy e, Zajęcia z młodzieżą, prowadzimy też kursy dos- do, doskonalące dla e, ratowników medycznych, dla dyspozytorów. Również prowadzimy szkolenia dla różnego rodzaju zakładów pracy, z udzielania pierwszej pomocy, kwalifikowanej pierwszej pomocy. Także mamy dosyć szeroki zakres działania. No myślę, że e, obecni gracze są przygotowani fizycznie i mentalnie, wiedzą, że trzeba się rozgrzać, odpowiednio przygotować do tego meczu i ta świadomość też wpływa na to, że tych kontuzji jest dosyć mało, tak? Są to drobne tam jakieś zadrapania, jakieś stłuczenia, ale to zawsze się zdarza, jeżeli chodzi o sport, tak? Ale z tego co widzę, chłopaki się rozgrzewają, rozgrzewają się dosyć, dosyć solidnie, więc nie ma poważniejszych jakichś urazów, ani kontuzji. Ale z tego co widzę, chłopaki się rozgrzewają, rozgrzewają się dosyć, dosyć solidnie, więc nie ma poważniejszych jakichś urazów ani kontuzji.
Duży wpływ na to miało to, że weterani to całe spotkanie no, postawili strefę. No i wiadomo, no jednak są znacznie więksi niż, no, niż my młodzi. No i po prostu ciężko się tam było przebić, no to fakt. I jedyne, co mogliśmy robić, no to albo napędzać akcję, albo rzucać z dystansu z dystansu. No a że wiadomo, no na, na, na dworze to często jest ciężko trafić, tak, z daleka, przez często wiatr i tak dalej, no to potoczyło się tak, jak się potoczyło.
Generalnie losowanie jest dosyć trudne, szczerze powiedziawszy. Zgłosiliśmy się drużyną, która właśnie z dwoma kolegami rówieśnikami moimi, czyli siedemnastolatkami. I generalnie najwięcej tracimy pod koszami, gdzie jednak zawodnicy dwumetrowi i ciężsi od nas tam budują swoją przewagę. Dotychczas rozegraliśmy dwa mecze, niestety dwa przegraliśmy. Ale myślę, że będzie to duże doświadczenie, duża, duża nauczka dla nas. Sporo z tego wyciągniemy. I cieszę się, że mogę grać tutaj, zarówno ja i Patryk Kuczer, z którym dzisiaj gram. Nie mogliśmy uczestniczyć w poprzednim turnieju, rozgrywałem w Podjuchach z różnych powodów zdrowotnych albo kontuzji. I cieszymy się, no mamy nadzieję, że jak najwięcej z tego wyniesiemy, a może się uda jeszcze sprawić jakąś niespodziankę i, i osiągnąć jakiś dobry wynik.